Targi D M E A w Berlinie to jedno z najważniejszych w Europie wydarzeń poświęconych cyfrowej opiece zdrowotnej. Prezentowało się tu blisko osiemset podmiotów, dlatego też nie mogło zabraknąć przedsiębiorców i przedstawicieli służby zdrowia z Dolnego Śląska.
Na co dzień zajmuję się chirurgią onkologiczną i leczeniem nowotworów, więc w pierwszej kolejności zależy nam na minimalnie inwazyjnym leczeniu i na minimalnie inwazyjnej chirurgii. Szukamy rozwiązań, które mogą nam w tym pomóc. Mogą nam pomóc w samym leczeniu, w samej chirurgii, a także w monitorowaniu naszego leczenia.
Chcemy znaleźć najciekawsze rozwiązania i najnowsze, które są na rynku. Chcielibyśmy zaprosić tych partnerów, ale też instytucje rządowe, quasi-rządowe, czy też medyczne, żeby pokazały te rozwiązania na wydarzeniu na Dolmetechu na Dolnym Śląsku i żeby nasze placówki miały szansę, żeby nawiązać współpracę.
Liczymy na to, że nowe technologie, które są tutaj na targach przedstawione, zostaną wdrożone w tych szpitalach, w tych podmiotach naszych właśnie marszałkowskich na Dolnym Śląsku.
D M E A dla dolnośląskich przedsiębiorców to także platforma i możliwość zaprezentowania najnowocześniejszych rozwiązań, które powstały w naszym województwie.
To jest urządzenie do wspierania leczenia męskiej niepłodności. Nazywa się Coolman. Jest to jedyne takie urządzenie na świecie opatentowane. W tej chwili mamy tysiąc czterysta osób, mężczyzn na liście oczekującej.
Regulacje prawne w Niemczech się zmieniają, w związku z tym pojawia się coś, co, czego u nas wcześniej nie było. Pojawiają, pojawia się konto pacjenta, pojawia się, pojawiają się recepty, więc można powiedzieć, że my trochę jesteśmy do przodu, jeżeli chodzi o, o, o technologię. A oni to nadganiają, więc fajnie to zobaczyć teraz z drugiej strony.
Dla naszych przedsiębiorców to nie jest tylko wyjście na rynek niemiecki, czy też na ten rynek D A C H, niemiecki, austriacki i szwajcarski, ale to jest wyjście na cały świat.
Going Global daje nam dobrą platformę do rozmów, dobrą platformę do jakby poznawania nowych ludzi, kontrahentów i partnerów. Natomiast wiadomo, że urzędnicy ani sam program za nas nie sprzedadzą. To jest jakby w naszej intencji, naszą inicjatywą. Natomiast oni stwarzają możliwość tej sprzedaży.
To kolejne już wydarzenie w ramach realizowanego przez Urząd Marszałkowski programu Going Global przeznaczonego dla przedsiębiorców zainteresowanych rozwojem na rynkach zagranicznych.